Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, orędowniczko Różańca Świętego, módl się za nami. Święta Maryjo, zwierciadło czyste, tajemnice życia i śmierci Syna Boskiego w sobie pokazujące, módl się za nami. Święta Maryjo, piękna jak księżyc przy okrutnej męce Zbawiciela, módl się za nami. Święta Maryjo, wybrana jak słońce przy zmartwychwstaniu Pańskim, módl się za nami. Święta Maryjo, jak obóz uszykowany przeciw nieprzyjaciołom Kościoła Świętego, módl się za nami. Święta Maryjo, tęczo przymierza, mająca w sobie rozliczne kolory tajemnic boskich w Różańcu Świętym, módl się za nami. Święta Maryjo, harfo Dawidowa, o strunach 10, rozpędzająca czartów, módl się za nami. Drzewo rozkoszne, błogosławiony owoc żywota wydające, módl się za nami. Święta Maryjo, ołtarzu świętego świętych, o 15 stopniach tajemnic boskich wystawiony, módl się za nami. Święta Maryjo, zegarze słoneczny króla Achasa, w pozdrowieniach anielskich nazad się cofający, módl się za nami. Święta Maryjo, Arko korabiu Noego, grzeszników od potopu, ognia wiecznego zachowujący, a 15 tajemnicach unoszący się nad górami, módl się za nami. Święta Maryjo, raju rozkoszy, w liliach i różach męki Syna Boskiego w Różańcu Świętym wystawiony, módl się za nami. Święta Maryjo, z Różańcem Świętym dusze ludzkie z męk czyśćcowych wyciągająca, módl się za nami. Święta Maryjo, Różańcem Świętym jako tarcza wiernych sług swoich od sideł czartowskich i złych przygód zasłaniająca, módl się za nami. Święta Maryjo, Panno Najczystsza, módl się za nami. Święta Maryjo, Matko i Pani nasza, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Boże, którego opatrzność nie myli się w swoim rozporządzeniu, pokornie Cię prosimy, abyś wszystkie szkodliwe rzeczy od nas oddalił. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.